Jestem świnka Peppa. To mój mały brat. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Porządki.
Peppa i George rozłożyli zabawki w swoim pokoju.
George, pobawmy się lalkami i dinozaurami.
Nope.
<laughs> Co to jest? Jakiś okropny potwór. Dinosaur! O! A! To dinozaur! Pomocy! Pomocy! A, pomocy! Pomocy!
Tata i mama świnka siedzą w salonie. Tata czyta gazetę, a mama książkę.
Pomocy! Ratunku!
Co oni wyprawiają?
A, pomocy! Ratunku!
Peppo, George, co się dzieje?
Gówno.
O co tyle krzyku? Oj, pomocy! A!
Co oni tam wyprawiają? Czemu bałagan na podłodze? Można się potknąć i zrobić sobie krzywdę.
O, już ktoś się potknął i zrobił sobie krzywdę.
Ojej, biedny tata świnka. Chodźcie, dzieciaki, posprzątamy ten bałagan.
Mamusiu, bawimy się w lalki i dinozaury.
Będziecie się bawić, jak posprzątacie.
To jest bałagan George'a.
Jeżeli tak, to ta śliczna sukienka należy do George'a.
Nie. <laughs> Może trochę bałaganu należy do mnie. <laughs>
<laughs> I tak, ja pomogę George'owi, a mama pomoże Peppie.
To będzie wyścig. Kto pierwszy sprzątnie?
Dobry pomysł. Zobaczmy, kto posprząta pierwszy. Do boju, gotowi, start! <laughs> Wygrywamy!
Wcale nie. <laughs> Tak. O, a to co? Misiu, nie mogłam cię znaleźć.
Już, Peppo, włóż misia do pudełka z zabawkami.
<laughs> Już. Teraz książki. <laughs> Ślicznie.
Run.
A, co my tu mamy?
Gówno.
No właśnie, książka o dinozaurach.
To książka George'a o dinozaurach.
O, <laughs> to jest Tyrannosaurus Rex.
Tyrannosaurus Rex. <laughs>
<laughs> Tak jest. O, to jest Brontosaurus.
Brontosaurus.
<laughs> Tak. A to jest...
Moje kopyto?
Triceratops.
<laughs> Dobrze, George.
George kocha dinozaury.
Tato, George, przestaliście sprzątać. Przegracie z nami.
O, tak, wyścig. Szybko, George. Odstaw to na półkę.
Tato, bardzo wolno wam idzie sprzątanie. Mama i ja wygramy.
Nie, my wygramy. <laughs> Wygramy.
Nie, my!
<laughs> Wszyscy wygraliśmy. Zobaczcie, jaki czysty pokój.
Hurra!
Hurra!
Jaki porządny pokoik.
<laughs> Dobra robota.
Mamo, pokój już posprzątany.